Witam Was w dzisiejszym vlogu na moim kanale prosto ze Stadionu Narodowego w Warszawie, ponieważ właśnie z niego komentuję mecz Polski z Łotwą. Ostatnie spotkanie reprezentacji Polski w tym roku kalendarzowym, także zapraszam Was właśnie na ten materiał, w którym pokażę Wam po prostu, jak komentuję ten mecz prosto z największego stadionu w Polsce, także zapraszam. Moi drodzy, kilka godzin do meczu, ja już jestem gotowy, także zaraz ruszam i widzimy się już na stadionie.
Nikola Zalewski w polu karnym, wrzutka w szesnastkę, gol! 1-0, kapitalna akcja reprezentacji Polski, ależ teraz pograli biało-czerwoni, mamy gola na 1-0 już w pierwszych minutach tego spotkania, otwieramy wynik tego meczu. Bardzo ładna wrzutka w szesnastkę, tam wszystko wykończył zawodnik reprezentacji Polski, bardzo dobra akcja zespołu trenera Michała Probierza. Strzelcem bramki Przemysław Frankowski. Jakub Kiwior. Utrzymujemy się przy piłce, przegrywamy od lewej do prawej. Teraz akurat na lewej flance futbolówka jest Zalewski. Zalewski wchodzi w dribbling, Zalewski wrzutka w szesnastkę, uderzenie, gol! 2-0, 82. bramka Roberta Lewandowskiego w reprezentacji Polski. Kapitalna akcja tam na lewej stronie Nikoli Zalewskiego i wykończył to wszystko zawodnik FC Barcelony. 2-0, gol Roberta Lewandowskiego.
Witam Was już po skomentowaniu tego meczu, już po meczu, już po tych wszystkich emocjach. 2-0 Polska wygrywa w meczu z Łotwą. Ostatnie spotkanie reprezentacji biało-czerwonych w tym roku kalendarzowym. Wygrywamy po bramkach Lewandowskiego oraz Frankowskiego. No i ja jestem zadowolony ze swojego komentarza. Uważam, że bardzo dobrze skomentowałem ten mecz. I już nie przedłużając, żegnam się z Wami. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, w odcinku z tego spotkania. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Mam nadzieję, że przyjemnie się Wam mnie słuchało. No i też dziękuję Wam w ogóle za obecność na tej transmisji. To by było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.